Cześć, witam. Dziś jesienny festiwal mangowy. Kolejny, ale już tutaj nie mogę się doczekać, bo prawdę mówiąc spodziewałam się tej paczki dopiero za jakiś tydzień, nawet półtora. A tutaj nagle wczoraj dostałam wiadomość, że idzie do mnie kurier ze studia J G i sobie myślę, jakim cudem? Nie wiem jakim cudem, bo na stronie pisze, że jeszcze tam sześć czy chyba dni do jesiennego festiwalu, a mi już przyszła paczuszka i po prostu muszę ją otworzyć. Także pięknie przyszła dzisiaj, w piątek. Pewnie nagranie będzie jutro, tak myślę, jak się wyrobię. Ale po prostu naprawdę myślałam, że to tak za tydzień, dwa będę jeszcze musiała czekać, a tu ja już. Także nie mogłam się doczekać i otwieram od razu. Także zobaczymy, co w środku. A, jak ładnie. Dobra, teraz się pozbędziemy pudełeczka i lecimy z paczuszką. Co my tutaj mamy? No, przyznam się, że oczywiście byłam niegrzeczna i zamówiłam wszystko. Haha. No jakoś nie mogłam się powstrzymać, także zaraz Wam tutaj wszystko pokażę, co mi studio wysłało. Ok, chyba tak będzie najszybciej się dostać. Tym nie wywracaj za dużo. Ok. I lecimy po tytułach. Pierwszy. Nie drąż się ze mną Nagataro. Przyznam, że nie oglądałam tej anime. Mniej więcej wiem, o co chodzi w tej mandze. Natomiast, no tak jak mówię, nie oglądałam jej. Tak na początku patrzyłam na to, że jedna dziewczyna dokucza tam chłopakowi i no, nie byłam pewna, czy chcę to oglądać. Ale stwierdziłam, że jak jest na festiwalu, to wezmę dwa. Czytałam, że jest dosyć dużo jednak o tym opinii ok, więc może będzie fajne. Dodatek, taka pocztóweczka. Tak wygląda z tyłu. Jeśli chodzi o kreskę, to zaraz Wam pokażę. Mam nadzieję, że nie trafię na jakąś straszną, jakiś straszny spoiler. O, coś takiego. Kreska taka, bym powiedziała, ładna, czysta. Jest ok. To mi bym tak na wyczucie powiedziała, że minimalnie jakiś taki cieńszy niż zazwyczaj, ale minimalnie. Już kurczę, człowiek ma jakąś w rękach. <laughs> Dobra, następny.
Yy, Blood, Blockade, Battlefront, tak? Też o tym nie za wiele wiem, znaczy kojarzę tego, y, tą postać, bo gdzieś mi się tam przewijała i kojarzę, że jest to autorstwa y, pana, który narysował chociażby Trigana, więc to już jest plus. Natomiast o czym to y, mówi? Na zgliszczach tutaj pisze Nowego Jorku. W ciągu jednej nocy powstało miasto, metropolia, w której zaciera się granica między światami. I jest jakieś magiczne miasto, sekrety, jakieś strzelaniny pewnie jak w Triganie. Szczerze nie wiem, ale z pierwszym tomem można zaryzykować. Tak wygląda pocztóweczka. O. I już Wam pokażę, jak to wygląda w środku. Widzę, że jest jakaś kolorowa strona. Jakaś wybrana. O. Powiedziałam, że kreska podobna trochę jak w Triganie. Ciekawe, czy już autorowi wychodzą lepiej kobiety. Zobaczymy, czy dalej wygląda jak babochłopy. Dobra. Yy, następna manga. Niesamowite zdarzenia. Kemono Jihen. Nie wiem, jak to przeczytać do końca, ale powiedzmy, że tak. Yy, tego nie znam zupełnie, ale ogólnie rzecz yy, biorąc, no okładka prawdę mówiąc mnie nie zachęcała, ale stwierdziłam, jak biorę wszystko, no to biorę wszystko. Yy, tutaj jest dodatek, karta chyba postaci, tak, trzynaście lat, data urodzin nieznana, wzrost metr pięćdziesiąt jeden, waga czterdzieści osiem, mocne strony, rąbanie drewna. Ciekawa sprawa. Do Harvest Moona by się gościu nadał. Słabe strony, obsługa klientów. Mhm. Czyli rąbie drewno, ale ma słabą obsługę klienta. Dobra, <laughs> no nie wiem, dziwne. <laughs> Tak wygląda manga w środku. Kreska całkiem przyjemna, taka czysta. Zobaczymy. Z opisu dotychczas spokojną wioskę wstrząsają dramatyczne wydarzenia. Ktoś lub coś w makabryczny sposób zabija zwierzęta gospodarskie, czyli jednak coś z Harvest Moonem. Do rozwiązania tej sprawy zostaje wezwany z Tokio ekscentryczny detektyw. Już na początku mężczyzna spotyka tajemniczego chłopca, do którego miejscowe dzieci przezywają błociuchem. Brzmi dziwnie. Tak rozpoczyna się niezwykła historia o nadprzyrodzonych istotach zwanych kemono. Zobaczymy. Harvest Moon. Prawie. Zobaczymy. Może będzie fajne. Ja lubię Harvest Moon. Okej. Następna manga to Metamorfozy. Ta manga to akurat, tu wiem, opowiada o pani, która ma siedemdziesiąt pięć lat, straciła męża, jest staruszką, no i tak kiedyś wyszła chyba szukając księg- księgarni albo na miasto. W każdym razie zobaczyła, że tam jest księgarnia, weszła do środka i zobaczyła mangę dwóch ładnych chłopców i stwierdziła, biorę. No ale był to jaojec, a y, pani, która jej to sprzedawała, dziewczyna młoda, stwierdziła, staruszka bierze jaojca, o, to coś dla mnie. No i panie się zaprzyjaźniają, mimo różnicy wieku połączyła je wspólna pasja. Także tak mniej więcej to wygląda. Tu mi widzę, że trochę wymieli, brzydko, no ale przeżyję. Okej, co jest w środku? Pocztóweczka, dziewczyny z babcią, z tyłu jakaś roślinka. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. A, to chyba fragment mangi yaoi, bo widzę dwóch chłopców. Tu już babcia. A, czyli w mandze jest troszeczkę y, tego, co ona czyta i troszeczkę jej przygód. Nie wiem, wydaje mi się, że będzie taka miła, ciepła opowieść, także nie ma to dużo tomu, nie chciałabym skłamać, chyba z pięć, także będzie, myślę, fajne. Okej. Yy, następna manga, Długo i szczęśliwie, tak zwane Happy Mary, <laughs> jak to nazywają. Yy, manga, jakby to nazwać, dla kobiet, mm, także powinno mi się podobać, natomiast jest to taka, taki typowy, bym powiedziała, no może nie, że typowy, ale typowy dla japońskich mang, yy, tytuł tego typu, <laughs> czyli jest dziewczyna, która ma oczywiście długi, jest bogaty facet, no i yy, ona dorabia, znaczy pracuje normalnie w jakiejś tam firmie, a oprócz tego dorabia jako hostessa. Gość przychodzi do klubu yy, z tymi hostessami, coś jej dokucza, ona się na niego wścieka, wylewa, więc ona na niego drinka, a następny dzień jest wezwana do swojego szefa, no i okazuje się, że to ten gość. Ale nie chce jej wylać z roboty, tylko proponuje jej małżeństwo. No, także tak brzmi to trochę dziwnie, ale no niech będzie. Mi to trochę przypomina już niektórych mang. Tutaj mamy naklejeczkę, nie wiem, gdzie bym sobie miała na, na, <laughs> nakleić tego gościa, który się tu rozbiera, no ale spoko. Eee, kreska wygląda na taką całką, całkiem sympatyczną. Myślę, że to będzie komediowe, to nie będzie na pewno na poważnie, tylko to będzie bardziej takie komediowe. Także myślę, że będzie fajne. Eee, a, wezmę to. Łowca dusz. Od razu przyznaję się, ja tego nie oglądałam, to znaczy za moich, powiedzmy, czasów było to anime, ale ja już jakoś, nie wiem, nie, nie ujęło mnie, wiecie, gościu na Muminku, nie wiem, jakoś mnie to nie brało. Też kreska mnie troszkę odrzucała. Pewnie normalnie bym tej mangi nie brała, ale stwierdziłam, że jak jest na festiwalu, to ją wezmę. Tutaj jest Soft touch, <laughs> jak to nazywają. O, i z drugiej strony ten. Co ja o tym mogę powiedzieć? Nie znam ogólnie treści, wiem, że to jest jakiś bohater, on coś jest chyba w Chinach, akcja się dzieje, zawsze mnie bawiło, że jak mówię, no lata na Muminku. Jak ktoś lubi, to sorki. Jak to wygląda? O, tak, całkiem ładna kreska, no ale przyznacie, że to jest Muminek. Manga jest dosyć długa z tego, co kojarzę. Nie chciałabym skłamać, ile ma tomów, ale dosyć długie. Zobaczymy. Może mi się spodoba, może manga jest lepsza. Anime nie oglądałam, bo jak mówię, odrzucało mnie po prostu tak graficznie. No. Co dalej? Kaiju numerek osiem. Ta manga mnie bardzo zainteresowała. Ogólnie opowiada ona o gościu, który chciał walczyć właśnie z takimi złymi kaiju, które tam atakował pewnie jak zwykle Tokio albo ogólnie Japonię. No i yy, nie do końca mu wyszło. Na końcu skończył gość, znaczy na początku <laughs> można powiedzieć, jako sprzątający już po robocie, yy, którą tam inni bohaterowie yy, wykonali. No ale szczęśliwie czy nieszczęśliwie, yy, coś się dzieje, że on się zmienia w jednego z tych kaiju, acz zostaje mu jakby jego hmm, dusza, więc yy, nie jest jakimś bezwolnym potworem, który lata i chce wszystkich zabijać, tylko wykorzystuje swoje moce do walki z tymi złymi. No i tak wygląda kreska. O. Także zapowiada się fajnie i myślę, że to będzie dobra manga. O, tutaj mamy karty. O, nawet dwie karty. Pewnie postaci. Dziewczyna, chłopak, jeszcze jeden chłopak. A, i kaiju. Też są soft touch. Okej. Yy, to jest manga, która mnie bardzo cieszy. Klasyk, można powiedzieć. Pasożyt, Parasite. Mogliście o nim słyszeć. Yy, jest to manga o tym, jak to przybyli obcy na naszą planetę, weszli w niektórych ludzi i teraz sobie ciachają innych. Yy, no i kwestia jest taka, że jeden z gości, których ten pasożyt próbuje yy, opanować, jakoś tak, on chyba mu właśnie wnika w łapkę, jakoś tak robi, chyba tutaj gdzieś zaciska, on się orientuje, co jest grane, że nie przejmuje go ten pasożyt do końca. No i sobie muszą panowie, powiedzmy, że panowie, współpracować, bo i pasożyty byłyby niezadowolone, że ktoś wie, a i ludzie by pewnie słabo reagowali, wiedząc, co się stało i że ktoś taki chodzi. Manga jest bardzo dobra, to jest taki trochę horror, ale myślę, że będzie się mi podobać. Myślę, że polecę mojemu mężowi też, też mu się powinno podobać. Także manga jest fajna. A, taką mamy tutaj pocztóweczkę, która już mówi mniej więcej, czego się można spodziewać. Także Ja bym powiedziała, że te dwie mangi, może nie, że do końca są do siebie podobne, ale tak trochę jest potworów, także fajnie. Ok, tutaj już jak widzicie dodatki następne, a tutaj mam jeszcze artbook. Nie wiem, zostawić artbook chyba na końcu, czy na teraz. A, pozbądźmy się tego. Jest zafoliowany, to może na końcu jeszcze pokażę. Tutaj już jest do niego, jak widzicie, pocztóweczka. Z tej strony taka, z tej strony taka. Bardzo ładna. I no i jako, że zamówiłam wszystko, to mam tą dodatkową właśnie kartę z jesiennego festiwalu tej dziewczynki, co tam widzieliście z przodu, bo ona jest dla tych, którzy zamówili wszystko. Oj, mi się nie przylepiło, bo byłoby szkoda. Teraz się zatrzymało. <laughs> Chyba muszę to troszkę potargać. O, poszło. Dobra, więc tak. Jesienna dziewczynka, tak zwana jesieniara, tak? Jeśli dobrze wiem. Numerek sto osiemdziesiąt siedem. Zamawiałam prawie od razu, więc powinna mieć kurczę jedynki. Następna z Blood Blockade Battlefront. Wygląda, który mam numerek sto osiemdziesiąt pięć. Także też nisko. Ciekawe, kto mnie uprzedził. Happy Mari, czyli długo i szczęśliwie po naszemu. Bardzo ładna karta. sto siedemdziesiąt jeden. Hanako, duża karta. sto siedemdziesiąt siedem, także same niskie numerki. Kaiju, ósemeczka. dwieście trzydzieści dwa. Czyżby manga bardziej popularna? Następnie yy, to nie pamiętam jak to się nazywa, Kemono Jihen, tak? Okej, dwieście trzydzieści cztery. Łowcy dusz. Powiem, że ta karta jest taka z lekka wyblakła, ale podobno J G nie miało za bardzo wyboru, no więc brało co Japończycy dawali. sto sześćdziesiąt. Staruszka, jaoistka, numerek sto siedemdziesiąt osiem. Nasza dokuczliwa panienka, dwieście trzy. No i pasożyt sto dziewięćdziesiąt osiem. Także takie karty. Myślę, że całkiem ładne. Ok. No i jeszcze artbook. Brałam artbook w wersji w miękkiej oprawie, można było brać też w twardej. Ja się zdecydowałam na miękką, ponieważ z tego co kojarzę, oryginał też jest w miękkiej. Zresztą twarda okładka zajmuje więcej miejsca. <laughs> Tak, niewielkie są to niby ten, ale jak się tak później popatrzy, to tu pięć milimetrów, tam pięć milimetrów i się zbierze cała półeczka. Dwa, nie ma co moim zdaniem dopłacać dwóch dych, grafiki są te same, a ja nie zamierzam tym artbookiem rzucać jakoś wybitnie, żeby się miały niszczyć i miałaby mu pomóc twarda okładka, tym bardziej, że twarde okładki rzadko pomagają na rzucanie. Okej.
Dobra, więc tak, jest mięciutka, czyli soft touch. Jest tutaj jako obwoluta w miękkiej. O, tu mamy tak. Całego Wam nie pokażę. Raz, dlatego, żeby Was zachęcić do zakupu. Jeśli lubicie Hanako, to wypada mieć artbook. Mam nadzieję, że zdajecie sobie sprawę, że jeśli to się dobrze sprzeda, to mamy szansę na następne artbooki. Ja z zasady kupuję wszystkie artbooki, które wyszły po polsku, nawet jak mnie do końca tytuł nie interesuje, żeby wspomóc wydawnictwo. Jasne, jak kogoś nie stać, no to trudno, ale jeśli lubicie Hanako, to ja bym brała, bo cena jest połową z tej, co z Japonii. Zresztą nie ma co przez cały świat brać artbooka, jeśli jest wersja po polsku. Druga sprawa to jeśli chodzi o akurat wydawnictwo, które wydaje i Hanako, i ten artbook też, to jest wydawnictwo, które nie za bardzo lubię, jak się za dużo pokazuje, więc pokażę Wam tylko tam kilka kartek. Jak trafię, tak trafię. Także o, tak, na przykład. I no dajmy o, tu. Takie słodziaczki. Także jeśli lubicie Hanako, to myślę, że wręcz pozycja obowiązkowa, bo no nie wypada nie kupić, jeśli lubi się Hanako. Także ja bym brała nawet w miękkiej, no chyba że jesteście wielkimi fanami, no to możecie wziąć w twardej, ale yy, myślę, że tu jest pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no czyli sześć dych. A ten w twardej oprawie jest chyba dwadzieścia złotych droższy. Myślę, że nie ma za bardzo za co dopłacać, no chyba że jak mówię, ktoś jest jakimś fetyszystą twardych okładek, to rozumiem, niech bierze. Także tyle z jesiennego festiwalu. Napiszcie, co Wam się podobało, co kupiliście. Ja, jak, no, tak jak widzicie, wzięłam wszystko i myślę, że możecie się niedługo spodziewać e, jakichś recenzji e, kolejnych tytułów od Studia J G. Dzięki, cześć!